Rzucaj go.
B, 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 B.
Nie do jedzenia.
B, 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 B.
Nie.
B, B, B.
Nie wolno.
B.
O!
Ojej, gągle! Szybko!
Lovely.
Szybko, mama! Mama!
Daddy.
Ratunku! Oj, szybko, jeszcze lecą gągle. Gągle lecą, szybko, ratunku. Tak, ratunku.
No już dobrze, dobrze, no. Aj, nie odpychaj tatusia. Chuliganiku.
Już jest dobrze.
I think he might even want something out of this bag, actually.
O?
I think he wants something out of this bag. See if he wants that.
Masz, daj mu.
Chcesz wodę? Sweets, can I give you those? Sfilmowałeś gągle?
No cały czas kręcę.
<laughs>
<laughs> Chyba, chyba nie ruszyłem w tym czasie, nie wiem nawet.
Oj, do piach.
O, o,
Oj, jak teraz? You got something, baby wipes or something?
Mm-hmm.
<laughs> I just, I'll just keep it there.
Children, eh? Who'd have you?
<laughs>
<laughs> Look at his face.
Tak, malutki.
mój ładny chłopczyk.
No. Masz. To nie wyrzucaj już. It's not mine.
Slow.
Should I take one?
Yeah. Alex! Alex! By the time this takes, it moves her head far too quickly.
Yeah, no, it's the same on every camera.
Right.
They're all crap.
Alex. Daddy. Alex.
O!
Oh.
A, znowu trzeba.
Miśko! No tatuś musi znowu powycierać wszystko. Aj, aj, aj.
Hmm. <laughs>
No to już tu chyba ile minut tu kręcę? dwanaście, o.
Have you taken a picture with your camera?
To dużo.
A to na pół podzielę później.
Picture?
Yeah.
Yeah, hang on. I will.
Na pół podzielę.
I will do.
dwanaście czterdzieści.